Cześć kochani, z tej strony Sylwia Shiny Syl, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was przegląd kurtek. Chcieliście, to macie. Zawsze Was pytam, czego potrzebujecie i przychodzę z pomocą, więc jeśli macie pomysły na kolejne przeglądy, piszcie w komentarzach, to postaram się je dla Was zrealizować. Dla wszystkich, którzy tutaj są nowi, to zapraszam do subowania, wtedy będą Wam się wyświetlały powiadomienia o filmach, a już tych przeglądów tutaj też jest dużo na kanale, więc też zapraszam do starych filmów. Jeśli Wam się spodoba, łapka w górę i myślę, że możemy zaczynać. Ci, którzy śledzą mnie długo, wiedzą, że ja uwielbiam płaszcze, ponieważ czuję się komfortowo, jeśli mam na sobie coś długiego, co zakrywa mi też pupę. Ja na przykład nienawidzę nosić podkoszulek, więc w płaszczu mam pewność, że moje plecy nie będą odsłonięte. W kurtkach to jest różnie, ale skoro są tu osoby, które chciały kurtki, no to mam, pozamawiałam. Mam na sobie sweter, czyli tak jakbyśmy teraz jesienią te kurtki nosili. A, wiem jeszcze dlaczego uwielbiam te płaszcze, ponieważ kocham nosić marynarki, a marynarki spod kurtek najczęściej wystają, co nie wygląda dobrze. No więc mam na sobie taki strój, jaki bym miała jesienią, pod kurtałę, żebyście mogli zobaczyć, co się tam zmieści. Jest to taki sweterek średniej grubości. Przechodzimy do mierzenia. Zaczynamy od sklepu Zara. Mam na sobie oversize'ową bomberkę w rozmiarze M. Ona ma tutaj grube poduchy, przez co te ramiona są bardzo ciekawie zarysowane. I ta kurtka, słuchajcie, to jest hit Instagrama, można ją zobaczyć i na polskim, i na zagranicznym Insta, w wielu stylizacjach. I wygląda naprawdę fantastycznie, z tym, że jest to kurtka naprawdę na ciepły dzień. Ja nie wiem, czy bym jej nie traktowała bardziej jako marynarki, ponieważ zobaczcie, ma cieniutką podszewkę, więc słoneczny dzień albo właśnie jako marynarę. Ten materiał wierzchni jest też taki bardzo bluzowaty, no ale trzeba oddać Zarze, że tym modelem rozbiła bank, ponieważ wygląda on bardzo oryginalnie. To jest zdecydowanie coś innego. To jest bomberka z takimi ramionami, że to od razu robi efekt wow. Ja wiem, że nie każdemu może się to podobać, ale no sami widzicie, że ona rzuca się w oczy, bo po prostu wygląda całkiem inaczej niż klasyczne bomberki, które poduch nie mają, bo poduchy to jest coś, co jest jednak najbardziej charakterystyczne dla marynarek. Jest zapinana na napy, ma tutaj malutkie kieszonki, no i jest dość krótka, co dla jednych może być plusem, dla innych minusem. Plus jest taki, że to pięknie podkreśla talię, bo czego ja właśnie nie lubię w kurtkach. Jeżeli one są do długości takiej do pół uda, to one w ogóle nie eksponują talii i tutaj się tworzy nam taka kolumna, a przy takiej długości to jest wszystko ładnie podkreślone. No i taka długość się dobrze prezentuje z wysokim stanem. Akurat mam na sobie spodnie, więc widzicie, jak to wygląda. Ale na chłodniejszy dzień, zobaczcie, trochę by podwiewało.
Ja mam pomysł, jak nosić taką kurtkę jesienią.
Jak?
Przyprowadzić cię do Hiszpanii na pół roku.
Świetny pomysł! <laughs> Zróbmy to!
Jeśli chodzi o skład, to podszewka sto procent wiskoza, więc duży, duży plus, a warstwa wierzchnia jest to poliester pięćdziesiąt cztery procent, wełna czterdzieści cztery procent i dwa procent elastan.
Czyli to jest chyba dobry skład.
No dość dobry. Kolejny model z Zary w odcieniu beżu. O, i już tu widzę, że rękawki można sobie odwinąć, bo właśnie wydały mi się jakieś za krótkie. To jest kurteczka, która ma taką podszewkę nieco grubszą, ale ma ogromny dekolt, więc jeżeli jesteśmy z maźlakami, no to albo golf, albo od razu musimy się zaopatrzyć w pasującą chustkę. Jednak do takiego gładkiego materiału, ona jest bez wzorów, to będzie pasował praktycznie każdy kolor. Może nie każdy beż, bo się może gryźć, ale poza beżami no to burgundy, granaty, szarość, czerń, co tylko chcecie, róż, fiolet, wszystko będzie pasowało. I pamiętajcie o tym, że zakładając chustkę, to jest ten kolor najbliżej twarzy, więc tą chustkę dobieramy do naszej karnacji, do naszego wyglądu, a nie do końca okrycie wierzchnie, bo do okrycia wierzchniego ta chustka nas właśnie oddziela. Jest to taka forma marynarki oversize z obniżoną linią ramion. Czuję się trochę w niej jak ludzik Michelin, ponieważ ona y, ma takie pogrubiane rękawy. Sam ten materiał jest dość sztywny, dość gruby, ale przez to, jak się ją ściągnie w talii, to mamy tą taką puchatą formę, która w tym sezonie jest bardzo modna i bardzo pożądana. Ma kieszonki. Minus, który ja widzę, to to, że ten materiał może się łatwo brudzić. Ona ma taki beż melanżowy z ciemniejszymi kropeczkami, ale jest to zdecydowanie tkanina, w którą brud będzie wchodził. Więc jak się oprzemy o coś, czy usiądziemy na brudnej ławce, a trochę nam na tą pupę zachodzi, no to niestety wydaje mi się, że będzie szybko do prania. Ale jeszcze nie powiedziałam Wam, jaki jest skład. sto procent bawełna i wierzchnia warstwa i podszewka. Ramoneska z ekoskóry, na której dużo się dzieje, ale w taki fajny sposób. Mamy tutaj sporo zamków, sporo różnych gadżetów, co bardzo mi wpadło w oko. To zobaczcie, tutaj taki szew, który lekko wystaje, co nadaje jej bardzo ciekawą formę i to jest coś innego niż klasyczne ramoneski, bo w mojej starej, którą mam w szafie, czegoś takiego na plecach nie ma, a daje to naprawdę taką fajną formę. Ona jest dłuższa, przez co lekko ta pupa będzie zasłonięta, czyli pod spodem, nawet jak coś nie będzie,
Dziadkowie się mnie zawsze pytali, czy będzie pupa zasłonięta, albo czemu ta pupa taka odkryta.
to to, to jest tak pół pupy zasłonięte, więc <laughs> chociaż coś. Te ramoneski najfajniej wyglądają zapięte do tego momentu. Tak troszkę gorzej, bo wydaje mi się, że bardzo atrakcyjny jest ten kołnierz. No i tutaj dodatkowo macie ten pas, który można sobie zebrać, żeby nie zawiewało. Bardzo fajna, naprawdę.
No i Zara w tym filmie naprawdę daje radę. Ta kurtka to jest jackpot. A skąd to wiem? Bo oni już ją robią od kilku sezonów i ja mam bardzo podobną beżową, która nosi się genialnie. Po prostu do wszystkiego pasuje, a czarny no to jeszcze bardziej uniwersalny kolor, niebrudzący, świetne pikowanie w łezki, co daje oryginalny efekt, ma ściągane rękawki, więc to jest mnóstwo opcji, jak można ją modyfikować, bo zobaczcie, można sobie rękawy puścić tak luźno, można je spiąć. Tutaj można ją zapinać na zamek lub na te napy. Nawet kieszonki są ściągane, no i dodatkowo dół. Możecie mieć taki luź-, luźny, przez co będzie pudełkowy kształt, lub ściągnąć ją ściągaczem, żeby nie zawiewało. Tutaj ma kołnierz taki wyższy, który można sobie mocno spiąć i zobaczcie, ten kołnierz też jest ściągany, więc będzie można sobie ją tak milusio zawinąć. Tę kurtkę mogę Wam polecić na maksa.
Mi się też bardzo podoba.
Przepiękna, świetnie wygląda do stylówek nieco bardziej eleganckich i do totalnie sportowych. Uniwersalna na lata i dużo się pod nią zmieści, bo ma opuszczoną linię ramion, więc bez problemu warstwy, bluza. Ach, świetna jest. Przechodzimy do sklepu Reserved i mamy tutaj dłuższą bomberkę. Ona ma przepiękny czekoladowy kolor, taki głęboki, nasycony. Wygląda to prześlicznie, a kolor brązowy w tym sezonie jest bardzo modny, więc tutaj dwa w jednym. Modny krój przedłużonej bomberki i jeszcze kolor bardzo na czasie. Ona jest nieco grubsza, ma pikowaną podszewkę. To jest mniej więcej kurtka na jakieś dziesięć piętnaście stopni, na mnie już może być niewystarczająca. Ma kieszonki zapinane na nap. Tutaj obniżoną linię ramion, więc fajnie też będzie wyglądała do grubszej bluzy z wystającym tutaj kapturem. No i ona już tak solidnie zakrywa pupę, więc można się poczuć komfortowo. Tu mamy dziwny twór, bo to jest żakieto marynarką narzutka.
Pani żakietowa.
<laughs> Pani żakietowa. Zobaczcie, klapy ma jak marynara i guziki, ściągacze jak bomber i ona jest na wyprzedaży. Jest nieco grubsza, więc tak ona tak na piętnaście stopni, tak bym ją określiła. No i ma spory dekolt i do tej już nieco trudniej będzie dobrać szalik, ponieważ raczej musi być gładki, no bo skoro już tu mamy wzór, to kolejny wzór to mogłoby to wyglądać za pstrokato. Zapina się ją na guziczki. Tak to wygląda trochę we francuskim stylu, no to jest naprawdę dziki miks różnych styli.
Tutaj model, który jest obszerny, ale to też dlatego, że to jest rozmiar L. Jednak nie było mniejszego, chciałam ją Wam bardzo pokazać. No jak już wiecie, uwielbiam te pikowania w łezki. Bardzo fajnie wyglądają. Tutaj mamy zwężane rękawki i to też daje ciekawy efekt, bo przez to one są takie napompowane. No i zobaczcie, jak obniżone, jak szeroko tu jest. Przez to będzie można zmieścić tutaj sporo warstw. Teraz zaprezentuję Wam modele z Bershki. Mamy tutaj bomberkę o wydłużonej długości z takimi bardzo oryginalnymi ściągaczami na rękawach, które powodują, że są one bardzo obszerne. Jest nieco podobna do tej z Reserved, ale no właśnie różni się tymi rękawami i ma więcej bajerów typowo charakterystycznych dla bomberek, czyli na przykład tutaj te zdobienia, tamta rękawy miała całkiem proste. Opuszczone ramiona pozwolą wcisnąć sporo warstw. No i tutaj mamy kolor burgundowy i to jest już taka z konkretną podszewką, grubszą, więc na nieco chłodniejsze dni. Bomberka w stylu college, czyli takim logo uczelni, M jak, nie wiem, jak miłość.
Jak Mogwart.
<laughs> Materiał przypomina w dotyku zamsz, jest bardzo miły w dotyku. No i bardzo udane połączenie kolorów brązowego, beżowego, zobaczcie, z jasnymi rzeczami pod spodem wygląda to naprawdę fajnie. Ściągacz, tutaj zapięcie na napy, delikatna podszewka, nie jest zbyt gruba, ale no taka na te czternaście stopni, o, tak bym ją określiła. Ramoneska i teraz takie szybkie porównanie Zary i Bershki. W Zarze kosztowała dwieście czterdzieści dziewięć, tutaj sto pięćdziesiąt dziewięć, więc o wiele mniej. A wygląda, patrzcie, bardzo podobnie. No może tamta jest nieco bardziej zbajeżona, chyba więcej miała tych wszystkich ozdobników. No i miała pasek, tutaj nie ma. Są tylko takie szlufki, paska nie ma, ale no stówka mniej, więc zawsze warto do Bershki, do Stradivariusa zajrzeć, bo często mają podobne rzeczy, jakie można znaleźć w Zarze, a kosztują o wiele mniej. I tutaj zaczynamy z Sinsaya, który jest sieciówką tańszą niż Reserved, skierowaną niby do młodszej grupy docelowej, ale w przypadku na przykład okryć wierzchnich, no to jak widzicie, okrycie wierzchnie nie ma wieku, bo ta kurtka jest świetna. Ciekawe jest to, że na kieszeniach są pikowania, a cała jest gładka. Jest nieco grubsza, więc będzie w niej ciepło. No i zobaczcie, ma prześliczną pomarańczową podszewkę, co dodaje jej smaczku. Świetna jest naprawdę. Tutaj respekt. No i w Sinsayu są niższe ceny, więc, więc to mogę Wam polecić.
Bardzo krótka kurtka, ale przez to ma fajną formę. Jakby była dłuższa, to już by nie wyglądała tak dobrze. Ma ściągacze, więc można sobie ją tutaj zwęzić. No i co ciekawe, rękawy są odpinane, więc będzie można nosić ją jako kamizelkę. Kolor jest bardzo oryginalny, rzucający się w oczy. Taki Valentino pink, zapinana i na zamek, i na napy.
Mi się podoba. Mimo że taka niby różowa landrynka, ale jednak ma w sobie coś stylowego.
No, mama, przez to, że jest taka krótka, to jej nadaje właśnie takiego pazura. I tu, słuchajcie, jest ogromna niespodzianka. Ona ma taki schowany ściągacz, jak przy kurtkach snowboardowych i się zapina to, więc nic nie będzie podwiewało i dopiero na to jest to. No to to powiem wam, że to jest objaw totalnego geniuszu.
<laughs> Objaw totalnego geniuszu.
No zobacz! Nic nie podwieje, a ona jest szersza. No można sobie ją ściągnąć, ale przecież to jest genialne.
Nie no, serio, to jest dobry patent.
Zarąbisty. To jest na gumie, więc jest rozciągliwe. Ja jestem zachwycona, a w ogóle ten pomarańczowy kolor z czarnymi wzorami wygląda świetnie, więc... No właśnie ja zagląd-, przeglądając wszystkie strony sklepów, w niektórych nic nie było fajnego, na przykład w H M nie było ani jednej fajnej kurtki, więc nic nie zamówiłam, wlazłam na Sinsaya i zamówiłam aż tyle, bo sztosik.
Znaczy ja ci powiem, dlaczego tak się stało. Bo Sinsay jest z Polski i oni wiedzą, że my tu marzniemy regularnie.
No. Właśnie.
I oni wiedzą też, że kogoś podwiewa czasem.
<laughs> Więc respekt. Taka czarna, spokojna. Ciekawe jest to, że tu ma pikowanie w taką dużą łezkę, a tu klasyczne wpasy. Ale co mi się w niej nie podoba, to lu-, równa linia ramion. Ja się czuję już taka opięta, wiem, że więcej warstw by nie weszło i jakoś to mi psuje ten efekt. Ale jak ktoś szuka takiej cichej, niepozornej <laughs> czarnej kurtki, to jest giteś.
Chyba że ma już taką w szafie. I nie warto kupować.
Chyba że ma, to wtedy nie. To już koniec tego przeglądu. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że Wam się podobało. Pamiętajcie o łapce w górę i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Pa!